To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs letni Grand Prix w Hinzenbach. Wygrywa Kubacki przed Laniszkiem, Fettnerem, Wellingerem, Nikaido, Zografskim, Geigerem, Wąskiem, Juroszkiem i Nakamurą. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs wiatrem dominującym z przodu, w zasadzie nikt nie miał, z tego co pamiętam, z tyłu. W pierwszej serii było jeszcze bardziej zmiennie, jeśli chodzi o warunki, bo było do 1,5 metra z przodu przy skoku, jeśli dobrze pamiętam, Rupicza, było tak około 1,2, tam Aigro się między innymi złapał takie warunki. W serii drugiej trochę mniejszy rozstrzał, no bo powiedzmy od 2,3 do metra, 0,1 metra, 0,2. Ale ogólnie konkurs fajny do oglądania, może trochę szkoda, że belka została od razu dość wysoko ustawiona, ta ósma belka, no dla Kubackiego to było za dużo, można byłoby ustawić raczej dość wysoko belkę, względnie wysoko, a dopiero obniżać na Kubackiego, można tak powiedzieć, bo Kubacki tutaj po prostu zmiótł resztę stawki. 19,4 punktu przewagi nad Laniszkiem, no to jak na skocznię normalną i to jeszcze no o tak skromnych rozmiarach trzeba powiedzieć, no to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo, najwyżej oceniane, czy najlepiej lądował w mojej opinii nie, ale odległość tutaj załatwiła sprawę ogólnie, nie mam pretensji o te noty, jeśli chodzi o Kubackiego, ale całościowo wydaje się, że sędziowie byli raczej oszczędni, a z drugiej strony można powiedzieć, że oceniali tak, jakby rozmiar skoczni był na 95 metrze, bo gdyby tak było, no te wszystkie oceny byłyby jak najbardziej zrozumiałe. No mamy Wellingera, idealne lądowanie 90,5 metra, czyli za rozmiarem skoczni tylko po 18,5 dostał. Ale na przykład no Stoch za swoje, powiedziałbym, przygody przy lądowaniu w pierwszej, w drugiej serii, no to został w mojej opinii dość łagodnie potraktowany, ale to inna sprawa. W każdym razie, tak jak mówię, Kubacki, 13. zwycięstwo w karierze, zrównał się ze Schlierenzauerem i Małyszem, a ma wielkie widoki na to, żeby już za tydzień tak naprawdę no zostać samodzielnym rekordzistą. Oczywiście tutaj skocznia jest jaka jest, Hinzenbach no jest średnio miarodajna i tutaj odradzałbym wyciąganie jakichś bardzo daleko idących wniosków na podstawie tego konkretnego występu, no chyba że one się wpisują w cały sezon dotychczasowy letni, no to można by, ale najbardziej wiarygodna zazwyczaj weryfikacja jest po prostu w Klingenthal i to jest taki konkurs, na którym naprawdę warto się skupić, przynajmniej w mojej opinii. Oczywiście, jeżeli warunki będą równe. Drugie miejsce Laniszek, drugi po serii pierwszej występ też tutaj bardzo dobry, no zwłaszcza w drugiej serii, no nie najdłuższy skok, warunki takie, że ten minus był nie za duży i ostatecznie wystarczyło to drugie miejsce. Trzecie miejsce Fettner i w pierwszej, a zwłaszcza w drugiej serii bardzo fajny wiatr z przodu, ogólnie rzecz biorąc, no ponad 90 metrów, no trochę prawa narta mu uciekała, zwłaszcza w drugiej serii, no został dość surowo oceniony, czy raczej zasłużenie został nisko oceniony za swoje lądowanie, ale występ tutaj też bardzo dobry, kolejne podium wpada na konto. Czwarte miejsce Andreas Wellinger, siódmy po serii pierwszej, no zwłaszcza w drugiej serii też raczej warunki niezłe, ale ogólnie dwa razy za rozmiarem skoczni wylądował i to były bardzo fajne lądowania, w mojej opinii lepsze niż Kubackiego, ale to, że został Kubacki wyżej oceniony, mnie nie dziwi, jest to w pewnym sensie zrozumiałe, bo jednak wszystkich odsadził, jeśli chodzi o odległość i były to po prostu najlepsze skoki. Piąte miejsce Ren Nikaido, trzeci po serii pierwszej i ogólnie kompletna zmiana, jeśli chodzi o tego zawodnika, no bo dzień wcześniej, no to tak trzecia, czwarta, dziesiątka, tak to wyglądało po jego skokach, a tutaj no na pierwszą dziesiątkę wszystkie i próbna, i pierwsza seria, i druga seria, no bardzo dobrze skakał Nikaido, a do warunków szczęścia jakiegoś specjalnego nie miał, więc tutaj można powiedzieć trochę Ryoyu zastępuje i można powiedzieć, że aż szkoda, że on dopiero teraz dostaje szansę. No i ze względu na kryteria, no są jakie są, jeśli chodzi o japońskie, powiedziałbym, prawa startu w Pucharze Świata, no to wydaje się, że tutaj już pozycja Nikaido jest niezagrożona, wydaje się, że Shimizu też, a Keiichi robi się trochę zagrożony, no bo tutaj nie punktował Shimizu, dołożył niedużo, bo niedużo, ale jednak dołożył. Szóste miejsce Zografski, siódmy po serii pierwszej i on raczej z warunkami, no zwłaszcza w pierwszej serii, no to Zografski super trafił ponad metr na sekundę, 93 metry, lądowanie, no nie jakieś mega dobre, ale też całkiem nieźle oceniane. Też jeśli dobrze pamiętam, dwa razy poza rozmiarem skoczni lądował Zografski, więc bardzo dobry występ, kolejny w dużo mocniejszej stawce, ale tutaj jednak skocznia normalna powinna premiować bardzo Kubackiego, Juroszka, być może Zografskiego, Tschofeniga, spodziewałem się dużo lepszego występu Tschofeniga i ogólnie wielu zawodników, którzy mają wysoki tor lotu. Siódme miejsce Geiger, szóste po serii pierwszej, no występ dobry, porządny, okolice rozmiaru skoczni razy dwa, ale też bez jakiejś niebywałej rewelacji na tle reszty stawki. Ósmy Paweł Wąsek, pierwszy skok bardzo dobry, trzecie miejsce ex aequo z Fettnerem, jeśli dobrze pamiętam. Przepraszam, nie z Fettnerem, tylko z Nikaido. A drugi skok wydaje mi się, że po prostu odbicie mu uciekło w górę. Trochę inny błąd niż w Rasnowie, bo w Rasnowie było co innego, ale kolejny konkurs z bardzo wysoką pozycją. No tutaj pozycja trochę niższa, no bo mocniejsza stawka, ale jeden skok nieudany i tak jest wysoko tutaj Paweł Wąsek, dziewiąte miejsce Kasper Juroszek, 11 po serii pierwszej. Najlepszy wynik w zawodach najwyższej rangi tego zawodnika. W drugiej serii bardzo dobry skok, po pierwszym się spodziewałem, no niezłe warunki i skok długi, a tutaj niższa belka, gorsze warunki, a skok dłuższy na rozmiar skoczni. Bardzo dobry występ, jeśli chodzi o Juroszka, ale też wydaje się, że jest to zawodnik skrojony ze swoją techniką i swoimi parametrami, czyli bardzo mocnym odbiciem pod skocznię normalną, więc też byłbym ostrożny powiedzieć, że to jest już zawodnik na czołową dziesiątkę, czołową dwudziestkę, po prostu bym poczekał na skocznię dużą, no i oczywiście na sezon zimowy i to nie na Wisłę, bo tutaj jestem bardzo ciekaw, jak to rozegrają trenerzy inni niż reprezentacji polskiej, jeśli chodzi o dyspozycję, o skład, tak dalej, i tak dalej. No i 10. Naoki Nakamura, 13 po serii pierwszej, bardzo przyzwoity występ, jeśli chodzi o Nakamurę, dwa razy, też warunki chyba jakieś nierewelacyjne, firmowy uśmiech. Ogólnie tutaj występ Nakamury bardzo dobry na plus. Reprezentacja Polski 19, Hula 18 po serii pierwszej, no dwa przyzwoite skoki w pierwszej serii, trafił z warunkami, w drugiej no raczej nie, ale występ w porządku, 21 Żyła, 23 po serii pierwszej, no słabiej niż w kwalifikacjach i ogólnie też bez rewelacji skakał tutaj Żyła, 24 wolny, po pierwszej, po drugiej serii można powiedzieć to samo, tylko że jeszcze półeczkę niżej od Żyły i to biorąc pod uwagę wszystkie skoki, które miały miejsce w Hinzenbach. No i dyskwalifikacja Kamila Stocha, 16 po serii pierwszej, wypięło wiązanie od razu przy telemarku, dobrze, że utrzymał równowagę. I gdyby wziąć ten drugi skok, no to byłoby 16. miejsce, ale ten kombinezon bardzo luźny u Stocha, chociaż był jeden zawodnik, który też został dyskwalifikowany i miał jeszcze luźniejszy kombinezon z takim wyraźnym dziobkiem tak zwanym, czyli Jani Reisenauer, ale też kombinezon Kubackiego do kombinezonu Stocha był bardzo, bardzo podobny. Ogólnie ten krok bardzo nisko był u Kubackiego i też jestem ciekaw, jakby to ocenił Christian Kathol. Nie mówię, czy by dyskwalifikował na pewno, czy nie, ale po prostu jakby to ocenił i ewentualnie jakby uargumentował swoją decyzję. W każdym razie tutaj Stochowi się nie wiodło i to nie jest zaskoczenie, że on jest troszeczkę dalej. Zresztą, tak jak mówię, były problemy z lądowaniem, z tym, że wypięła narta, że skok pierwszy był po prostu spóźniony, więc no nie dziwi mnie po prostu ta pozycja. Gdyby to była 16. pozycja, nie dziwiłaby mnie, 29 nie dziwi, ale przez dyskwalifikację jest ona całkowicie zrozumiała. No i Austriacy, 11 Tschofenig, 9 po serii pierwszej, no troszeczkę więcej się spodziewałem po Tschofenigu, szczerze mówiąc. Co najmniej pierwszej dziesiątki walki o podium, szczerze mówiąc. 12 Kraft, 14 po serii pierwszej, no raczej skocznia nie pod niego, trochę za mała jak na Krafta i na jego technikę, tak mi się wydaje. Występ w porządku, 12 Herr po pierwszej i po drugiej serii też występ raczej przyzwoity, 20 Maksymilian Steiner, 21 po serii pierwszej też występ całkiem niezły, 22 Markus Rupicz, 28 po serii pierwszej, w pierwszej serii bardzo mocny wiatr z przodu, w drugiej w granicach średniej, chociaż początek drugiej serii miał tak około 0,4 metra na sekundę z przodu, więc raczej takie warunki średnie, tym bardziej, że była niższa belka niż dla większości tych zawodników w serii pierwszej. Te skoki były no niezbyt długie, no pomijam Nousiainena, który skoczył po prostu i tak znacznie słabiej niż w pierwszej serii, ale tak okolice 82, 3 metra, 81, ale dla Rupicza to jest najlepszy występ w zawodach najwyższej rangi, 22 miejsce, czy raczej najwyższa pozycja i 30 Jani Reisenauer, już wcześniej przeze mnie wspomniany, 27 po serii pierwszej, gdyby nie dyskwalifikacja, byłby 28, też nie jakiś rewelacyjny skok, ale to są pierwsze punkty w zawodach najwyższej rangi tego zawodnika. 31 Bachlinger, najwyższa pozycja w zawodach najwyższej rangi, ale jednak nie ma punktowania. 35 Konstantin Schmidt, przepraszam, Julian Smith, debiut w zawodach najwyższej rangi, 36 Rainer, 38 Jonas Schuster też debiut w zawodach najwyższej rangi, 44 André Fussenegger też debiut w zawodach najwyższej rangi, ale on po prostu wyraźnie odstawał od reszty swoich kolegów i mniej więcej tak to wyglądało na treningach, tak powiedziałbym piąte, szóste miejsce od końca, jeśli chodzi o Fusseneggera. Dalej Niemcy, 15 Stefan Laje, 15 po serii pierwszej skoki, też dobre, ale raczej bez rewelacji, ale lądowanie też całkiem niezłe, jeśli chodzi o Laje. Co innego Paszka 17 po serii pierwszej, przepraszam, po drugiej 19 po serii pierwszej, zwłaszcza pierwszej serii przysiad, prawa narta mu uciekła, trochę pokrawędziowała i też zasłużenie niższe noty, no bo nie ma się tutaj co dziwić, jest to uzasadnione samym lądowaniem. 18 miejsce Konstantin Schmidt, 20 po serii pierwszej występ, no powiedziałbym, spodziewałem się nieco więcej, zwłaszcza po wcześniejszych skokach, jeśli chodzi o Schmida. I dyskwalifikacja Emanuela Schmida, gdyby nie dyskwalifikacja, byłoby 41 miejsce i jest to troszeczkę lepsze niż to, na co się zapowiadało po treningach, po kwalifikacjach, po serii próbnej. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dalej, Japonia 25, Reru Shimizu 25 po serii pierwszej, no jakieś tam punkty drobne wpadały na jego konto, bez punktów 33 Keiichi Sato, 41 Junshiro, no on nie trafił z warunkami, ale też skok chyba nie był najlepszy, jeśli chodzi o Junshiro, i 41 tylko Yukiya Sato, ale też na tej skoczni raczej mu się nie wiodło w tym roku, no bo w zeszłym roku jednak wygrał. Dalej Słowenia, tutaj skład taki lekko półśredni, no bo cały czas jest walka o kwotę startową na następny period, a wydaje się, że tutaj będzie sytuacja na ostrzu noża, jeśli chodzi o Słoweńców i reprezentantów Polski. 23 zaś 17 po serii pierwszej, no w pierwszej serii wydaje się, że skok całkiem dobry, w drugiej no reakcja Hrgoty wydaje się, że ten skok po prostu był nieudany, jeśli chodzi o Zajca. Chyba za płasko puścił nartę, ale tutaj też nie jestem akurat tego pewien. 27 Witer, 26 po serii pierwszej. No kolejne punkty wpadają na jego konto i 38 Jernej Przeszecznik. No i szeroko pojęta reszta świata, 14 Gregor Deschwanden, 10 po serii pierwszej. Skoki niby dobre, ale wydaje się, że jednak od Deschwandena spodziewałbym się odrobinkę więcej, tak mi się wydaje. 16 Aigro, 22 po serii pierwszej. Pojedyncze skoki w seriach nieocenianych bardzo dobre, jeśli chodzi o Aigro i tutaj też występ bardzo dobry, zwłaszcza wyraźny awans drugiej serii. W pierwszej serii słabe warunki trafił Aigro, w drugiej serii no to lądowanie trochę średnie, mogłoby być niżej ocenione w mojej opinii, a jednocześnie trafił trochę lepsze warunki niż początek listy startowej, chociaż później były warunki porównywalne do tego, co miał Aigro, przynajmniej w uśrednionym odczycie tak to wygląda. Jeden z najlepszych występów w LGP, nie najlepszy, bo już miał wyższą pozycję w Wiśle, ale ogólnie Aigro jeszcze tak dobrego lata nie miał, przynajmniej tak to wygląda w zawodach najwyższej rangi. 26 Christian Reste Solberg, 29 po serii pierwszej, bardzo fajny występ, no i klepnięcie dożywotniego prawa startu w zawodach najwyższej rangi, ogólnie debiut w zawodach najwyższej rangi, no Norwegowie przez całe praktycznie lato wysyłali mniej lub bardziej rezerwowy skład na poszczególne zawody najwyższej rangi. 28 Eetu Nousiainen, 30 po serii pierwszej, no w drugiej serii no naprawdę nie wyszedł mu ten skok, ale przez dyskwalifikację kilka punkcików padło na jego konto i ogólnie Finom tutaj nie wyszło. 31 Koudelka, no zabrakło nieco, ale no Rydl tutaj bardzo mocno odstawał od Koudelki, w zasadzie wszyscy odstają, zresztą patrząc po wynikach Pucharu Kontynentalnego, no to ciężko szukać jakiegoś bardzo dużego optymizmu, jeśli chodzi o reprezentację Czech na ten moment. 34 Alto, 37 Kaczyna, występ całkiem przyzwoity, nawet bardziej przyzwoity, wydaje się, że nawet jest to bardziej wartościowy wynik niż to jedno z ostatnich miejsc, jeśli chodzi o Rasnov. 40 Ipciulu. No wydaje się, że jednak był to najsłabszy skok, jeśli chodzi o całą rywalizację przy reprezentancie Turcji, bo chociażby w próbnej no to była mniej więcej środek drugiej dziesiątki, ale tutaj lądowanie bardzo słabe, jeśli chodzi o Ipciulu, ale i tak biorąc pod uwagę, jakie tam jest zamieszanie, no to i tak wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Przynajmniej na ten moment. 34 miejsce Nikoki Tosacho, mówiłem o Finach, że im nie wyszło, no bo tylko Nousiainen lekko zapunktował, a poza tym dwaj liderzy, można tak powiedzieć, no to nie zapunktowali, a Palosaari nawet nie wystartował, bo został dyskwalifikowany w kwalifikacjach. 45. Radek Rydl, występ po prostu na miarę oczekiwań, ani zaskoczenie in plus i in minus. 46 Witali Kalniczenko, 47 Kevin Malcew, no Spodziewałem się przed weekendem od Malcewa no trochę więcej, ale po treningach nie spodziewałem się więcej niż to, co ma miejsce w rywalizacji, chociaż 47 miejsce to faktycznie jest no dość odległa pozycja. 48 Daniel Wasiliew i 49 Andrzej Feldorean. I przechodzę do zawodów niższej rangi. Na początek Puchar Kontynentalny w Klingenthal wygrywa Hayböck przed Ringenem, Fanemelem, Koszem, Kristofem Eriksenem, Sundalem, Zniszczołem, Ostwaldem, Mertem, Domenem Preucem i Jacques'em Mogelem. Jeśli chodzi o ten konkurs, no to tam było trochę dalekich lotów. Belka zjeżdżała, a i tak te skoki były długie. Oczywiście gdyby porównać Belkę, nie wiem, z poprzednimi latami, no to wydaje się, że tutaj była czołówka LGP, ale wiadomo, że nie zawsze uśredniony odczyt oddaje wszystko, a niektórzy nawet przy tych porównaniach w ogóle pomijali Belkę, więc to jest trochę bez sensu takie porównanie, ale jestem ciekaw, ilu zawodników zostanie z tego Pucharu Kontynentalnego na rywalizację podczas LGP, bo na pewno kilku mogłoby zostać, chociażby Hayböck. W każdym razie Hayböck, no już tutaj praktycznie to dodatkowe miejsce startowe jest sklepnięte. Nawet jeżeli by nie wystartował Lake Placid, no to musiał być naprawdę poważny pech, żeby Austriacy nie zdobyli tego prawa startu na następny period, a w razie czego można byłoby wysłać do Lake Placid Aschenwalda pro forma, można tak powiedzieć. Drugie miejsce Sondre Ringen, kolejny bardzo fajny występ, to samo Fannemel, trzecie miejsce i w zasadzie tutaj też raczej, jeżeli gdziekolwiek będą startować właśnie w Lake Placid, no to też raczej to drugie miejsce Norwegów jest niezagrożone, jeśli chodzi o kwotę startową. Czwarty Lauro Kos, też występ bardzo dobry, czwarte miejsce Kristoffer Eriksen Sundal, który się wydaje ogólnie odkryciem, jeśli chodzi o reprezentację Norwegii podczas tego lata, bo na początku jak była, bo dobrze pamiętam, że startował w Wiśle, no i to było zaskoczenie, że to jest trzeci garnitur, a wydaje się, że tutaj jest czołówka, jeśli chodzi o puchar kontynentalny. Ogólnie czołówki no za bardzo nie oglądaliśmy podczas tego lata, jeśli chodzi o Norwegów, no tylko jest zabawa w Lillehammer, jeśli dobrze pamiętam, nic poza tym. Szóste miejsce Aleksander Zniszczoł i ogólnie tutaj walka między Kosem a Zniszczołem wydaje się być bardzo tutaj klarowna, bo w zasadzie Zniszczoł ma pewną przewagę, ale Kos skacze jednak lepiej od Zniszczoła i tutaj powinno być to na ostrzu noża, jeżeli jeden i drugi pojadą do Lake Placid, a wydaje mi się, że tak będzie. Siódme miejsce Benjamin Estfeld, kolejny fajny występ. Ósme miejsce Francisco Mert, który no fantastycznie się prezentował w Wiśle, zwłaszcza w drugim konkursie. Dziewiąte miejsce Domen Prevc, dziesiąte Jacques Mogel. Reprezentanci Polski 16 Klemens Murańka, 27 Jan Habdas, 30 Maciej Kot. No spadek dyspozycji, jeśli chodzi o Kota, jest bardzo wyraźny, tym bardziej, że to jest lato, tym bardziej, że jest to puchar kontynentalny, jest to sygnał taki bardzo niepokojący. 35 Stękała, 42 Klemens Joniak, dyskwalifikacja Justina Lisso. Jeśli chodzi o nowe prawa startu w Pucharze Świata, no to jest dość istotne, no bo mamy Asahi Sakano, 25 miejsce i jest to nowy, najmłodszy zawodnik z prawem startu w Pucharze Świata przez ponad rok.
Dzierżył ten tytuł Clemens Joniak, a tutaj mamy nowego zawodnika, też rocznik 2005, ale nie z marca, tylko akurat z sierpnia. Chociaż już dzień wcześniej się kręcił wokół tego prawa startu w Pucharze Świata. No i Alpen Cup w Libercu i tutaj znów Rok Masle rozwalił resztę stawki, 18,1 punktu straty, czy raczej przewagi nad Louisem Obersteinerem, dalej Stefan Embacher, no tutaj rocznik 2006, wydaje się, że kolejny kozak rośnie po prostu Austriakom, jeden z wielu można tak powiedzieć, czwarty Luka Filip, piąty Remo Imhoff, kolejny raz tutaj Szwajcar jest bardzo wysoko, jeśli chodzi o tę stawkę. Szóste miejsce Simon Steinberger, siódme Johannes Pols, ósme miejsce Rafael Zimmermann, dziewiąte Tai Eckart i dziesiąte Dawid Rygl. To tyle. Do usłyszenia.